Nie wiem jak wy, ale ja jak słyszę o tym, że jakiś reżyser czy twórca z, chce złożyć hołd horrorom z dawnych lat, to od razu mi się odpala, że okej, kolejny hołd dla filmów z lat osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych. I jakim miłym powiewem świeżości jest, kiedy reżyser postanawia złożyć hołd filmom z lat dziewięćdziesiątych. Bo zarówno estetyka obrazu, jak i to, jak były zrealizowane efekty specjalne, jak wyglądała gra aktorska, ale też jakiego rodzaju pomysły ludziom przychodziły wtedy do głowy, były zupełnie inne. I były zajebiste. Psycho Goreman. A więc tak, wyobraźcie sobie, że dwójka waszych dzieci, młodych, nie wiem, dziesięć jedenaście lat, wykopuje w waszym ogródku uwięzionego, zamrożonego yy, władcę potężnego rzeźnika, najgorszego Thanosa, jakiego można sobie wyobrazić, pochodzącego gdzieś z kosmosu, i z, jednocześnie razem z nim zamrożonym, uwięzionym znajdują amulet, który daje im nad nim kontrolę. I kiedy on zyskuje e, świadomość, przytomność i mówi, że zabije wszystkich w najgorszych męczarniach i wszyscy będą modlić się do niego i modlić się też o szybką śmierć, to wasza jedenastoletnia dziewczynka, e, córka mówi e, zamknij się i usiądź i czekaj, wrócę rano. I on się zamyka, siada i czeka, bo musi. Jest to prześmieszna opowieść o międzygalaktycznym rzeźniku, który jest na łasce bardzo zarozumiałej i bardzo złośliwej jedenastoletniej dziewczynki, e, która przez tok tego filmu przechodzi pewną wewnętrzną przemianę i uczy się trochę e, no, bycia dorosłą. Historia ta jest pełna e, bardzo śmiesznego humoru i bardzo śmiesznych efektów specjalnych. Ma też w sobie dużo aspektów z lat dziewięćdziesiątych związanych ze scenariuszem, jak i z postaciami. Kiedy jednak pokazują nam e, inne istoty z e, innych planet i innych wszechświatów, to te efekty <laughs> specjalne i te kostiumy są tak, no są histerycznie śmieszne po prostu, ale z pełną świadomością. To nie jest tak, że zrobili taką stylizację, bo im się wydawało, że to będzie fajne i się wszystkim będzie podobało. Nie. Oni celowo robili to z jajem, tak, żeby po prostu było śmiesznie i udało im się. Natomiast Psycho Goreman jako taki film traktuje się na poważnie. Jest tam bardzo dużo loru, jest cała historia tego Psycho Goremana, jak on trafił na Ziemię, że został tutaj uwięziony, dlaczego został uwięziony, jaka jest jego motywacja wewnętrzna, dlaczego jest rzeźnikiem i dlaczego daje się kontrolować tej jedenastoletniej dziewczynce, znaczy w sumie nie ma wyboru, ale dlaczego dorasta on też do tego, żeby mieć z nią jakąś relację. Mamy tutaj też zdrową ilość dekapitacji, krwi i różnych innych flaków. Mamy też chłopca, który został Zdeformowany, zamieniony, chyba nie można powiedzieć, że zabity, ale przemieniony w chodzący, nie, wślizgający się mózg. Wślizgający się mózg wielkości samochodu. I żebyście mieli jasność, jakiego rodzaju jest humor w tym filmie. Kiedy ten dzieciak jest zamieniony w wielki, ślizgający się mózg wielkości samochodu, pełznie do domu i siada z rodzicami do kolacji. Oni z nim gadają. Jak gdyby nigdy nic. Dialogi są bardzo śmieszne. Sytuacje, w które Psycho Goreman, w skrócie P G, jest wrzucany w kontekście z tymi dzieciakami, ale nawet ta rodzinka, rodzice, relacje między rodzicami a tymi dziećmi są na granicy patologii, ale mimo wszystko zabawne. I, i z tej granicy patologii, wydaje mi się, w pewnym sensie bierze się charakter tej dziewczynki, który na początku jest bardzo trudny, bo znęca się ona nad swoim bratem na przykład, jest bardzo zarozumiała i uważa, że wszystko jej się należy i de facto wszystko dostaje, wszyscy jej się słuchają, a jej brat jest popychadłem. Sytuacja nabiera jeszcze siły, kiedy ona wchodzi w posiadanie amuletu, którym może sterować Psycho Goremanem. Dodam, że Psycho Goreman nie nazywa się Psycho Goreman. To te dzieciaki wymyśliły mu to imię, bo nie potrafiły powtórzyć jego prawdziwego imienia. Więc wszystkie te aspekty y, potęgują, wydaje mi się, mimo wszystko sensowną historię tego, jaką przemianę ta dziewczynka przechodzi, ale nie tylko ona, bo jej brat także i sam Psycho Goreman też. Ale czasem naprawdę było mi żal, no współczułem e, P G, bo no nie powiem, że katowały go te dzieciaki, ale przy jego statusie międzygalaktycznym musieć się słuchać i znosić tę sytuację, ach, było ciężko. Ale co ważne, jak było tak ciężko, to w pewnym momencie P G stwierdził, że musi skontaktować się ze swoimi ziomkami gdzieś tam w kosmosie. I robi to. Wysyła sygnał. Jednak okazuje się, że po tylu latach jego nieobecności sprawy poukładały się już same trochę inaczej i wszyscy jego zwolennicy, którzy razem z nim walczyli swego czasu, są obecnie przeciwko niemu, ponieważ ustawili się na tyle dobrze i lukratywnie, że jego powrót nie służyłby ich interesom. Co zatem zrobić w takiej sytuacji, kiedy dowiadują się, że ich dawny szef, rzeźnik międzygalaktyczny wrócił? Ano, trzeba polecieć na Ziemię i go zabić. Co też robią? Lecą na Ziemię i wtedy cała Ziemia, ale głównie to małe miasteczko i ta konkretna rodzinka są w niebezpieczeństwie. Co więcej, nie tylko dawni współpracownicy Psycho Goremana dowiedzieli się, że on wrócił. Dowiedziało się też wielkie międzygalaktyczne konsorcjum, czy inne F B I, czy co to tam było, które wysyła na polowanie jego arcywroga, wroginie, która wygląda jak dosłownie anioł bitwy. Swoją drogą bardzo kojarzy się z Doom Eternal, finalnym bossem. Koniec końców film ten dostarcza naprawdę bardzo dużo rozrywki w klimacie bardzo lat dziewięćdziesiątych, ale mimo wszystko traktuje siebie na tyle poważnie, że historia, którą opowiada, ma mieć sens i ma w jakiś sposób skłaniać, może nie tyle nas nawet do przemyśleń, ile poklepać nas na końcu po ramieniu, powiedzieć, no zobacz, Fajny morał, nie? I faktycznie tak jest. Film nie jest beką dla beki, nie jest gorem dla goru i nie jest rażącą stylizacją tak po prostu. Tej historii w tak abstrakcyjny i humorystyczny sposób nie dałoby się prawdopodobnie opowiedzieć w innej stylistyce niż w którejś z lat ostatnich ubiegłego tysiąclecia. Dzisiaj od filmów mimo wszystko wymaga się, żeby trochę bardziej się spinały, były troszkę bardziej w cudzysłowie realistyczne, jakkolwiek by to nie brzmiało. A w tamtych latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych im głupszy pomysł, tym lepiej, bo było to coś nowego, coś, czego ktoś jeszcze nie wymyślił, coś totalnie odjechanego i na pewno wszystkim się spodoba. Dzisiaj takie rzeczy już nie przechodzą. I moim zdaniem ze stratą dla nas wszystkich, bo faktycznie e, kino tamtych lat było bogate w abstrakcyjne pomysły, ale dzięki temu było bardzo kreatywne i nie było rebootów za rebootami i sequeli za sequelami, a od kilku, żeby nie powiedzieć może nawet kilkunastu lat, żeby do kin wszedł jakiś nowy, oryginalny pomysł, oryginalny scenariusz, jest swego rodzaju rzadkością. Wszędzie mamy znane franczyzy albo właśnie sequele, rebooty, requele, remake'i i inne takie. Dlatego z wielką przyjemnością oglądało mi się Psycho Goremana. Oglądałem go z żoną, która też była zachwycona, chociaż na co dzień nie ogląda ze mną horrorów. Ale ten film naprawdę jest poza swoją śmiesznością i gorowatością momentami, ma naprawdę urok takiego przygodowego filmu młodzieżowego. Gdybym ja ten film widział jako dwunasto- czy trzynastolatek, to byłby to jeden z absolutnie moich najbardziej ulubionych filmów ever. Ma w sobie dużo z kina przygodowego typu Goonies, z kina science fiction typu właśnie Guyver czy He-Man i Władcy Wszechświata, no i ma w sobie jak najbardziej sporo horroru, a wszystko to jest doprawione abstrakcyjnym, oryginalnym i pomysłowym humorem. W mojej więc ocenie Psycho Goreman dostaje osiem na dziesięć. Jest to naprawdę świetna rozrywka na wieczorek filmowy, kiedy chcecie się rozluźnić, pośmiać i po prostu dobrze się bawić w horrorowo science fiction stylistyce z lat dziewięćdziesiątych. Dajcie znać w komentarzach, czy widzieliście Psycho Goremana, czy nie i czy macie zamiar go obejrzeć lub nie, a jeśli widzieliście, to podzielcie się swoją opinią, z chęcią pogadam z wami o tym horrorze. No i będę mega wdzięczny, jeśli wesprzesz mój kanał. Pomoże mi to robić następne materiały i dotrzeć do większej ilości ludzi. Wystarczy, że dasz suba, albo pod tym filmem dasz komentarz, zalajkujesz go lub w sumie dowolną recenzję na moim kanale, jeśli skomentujesz lub zalajkujesz. Z góry dziękuję i do zobaczenia w następnym materiale.